Nie spodziewałem się i nie planowałem, że będę nagrywał w województwie łódzkim, ale tak się złożyło, że Natalia zaprosiła na swoje tereny, dlatego wykorzystaliśmy tę okazję, żeby pokazać Wam wapnowanie pola po żniwach i tuż przed uprawą. Zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli Natalia Wam się podobała też, to zostawcie łapkę w górę dla niej, nie dla mnie, bo uważam, że jest tego warta. I zasubskrybujcie kanał, to już może typowo dla mnie, ale będzie zadowolona, że przyczyniła się do rozwoju kanału. <laughs> Do zobaczenia.
Ała. Ała, wszystko boli, kurde. Cześć, witajcie. Dzisiaj widzieliście przed chwilą trochę wapna. Przepraszam za mój wygląd, ale wysiadłem właśnie od tej agentki z tego ciągnika. To jest szatan, nie operator. Natalia po prostu, jakby mogła, to by tym ciągnikiem 140 na godzinę po tym polu mogła zapierniczać. Ło! Ale cóż, takie kobiety są najlepsze, takie kobiety lubimy najbardziej. Trochę posypane wapna. Samo wapno, no to większość rolników wie, o co chodzi, więc wszyscy rolnicy wiedzą, o co chodzi. Ale tym miastowym można też powiedzieć. Wapna to są te właśnie hałdy białe, które widzicie często przed domami rolników albo gdzieś tam z tyłu za podwórkiem. A wapnowanie pól najlepiej przeprowadzać właśnie przed orką, po żniwach, żeby można było sobie spokojnie tutaj podziałać. Wiadomo, że wapnowanie pól głównie ma na celu odkwaszenie ziemi, ale to jest szereg innych właściwości tego procesu, które po prostu poprawia jakość i strukturę gleby. Na pewno tutaj warto też wspomnieć o tym, że wapnowanie wpływa pozytywnie na lepszą mineralizację późniejszej słomy w przyszłym sezonie. Pogoda dzisiaj trochę nam już nie sprzyja, rozpadało nam się, ale to bardzo dobrze, bo dzięki temu to wapno szybciej nam się rozpuści i będzie po prostu lepiej wchłonione przez tą glebę. I oczywiście wapnowanie pól ma pozytywny wpływ na system korzeniowy roślin i oczywiście stosowanie zabiegu wapniowania pól zależne jest od pH gleby. Oczywiście każdy rolnik zna swoje pole, zna swoją ziemię, wykonuje się także próby glebowe i na tej podstawie ocenia się potrzeby wapnowania danego pola. Wapno wpływa także pozytywnie na cyrkulację powietrza w glebie, na poprawny przebieg procesów glebowych i zapobiega także biodegradacji gleby. Rodzaje wapna to głównie wapno dolomitowe, wapno tlenkowe, które jest stosowane najpowszechniej, i także wapno węglanowe. A na koniec, cóż, obejrzyjcie tego wariata młodego tam, który naprawdę ma niesamowite umiejętności prowadzenia maszyn rolniczych. Ocencie jeszcze tego Allegrowicza, który jeździ z zawrotną prędkością, ale naprawdę klasa w umiejętnościach i w wartości. Polecam tego Allegrowicza. Do zobaczenia.
O, dużo wapna dzisiaj mam.